Witam Państwa bardzo serdecznie. Zrobiło się wiosennie. No, jutro pierwszy dzień wiosny, ale jutro także Międzynarodowy Dzień Lasów, a las w Sopocie zajmuje miejsce wyjątkowe. Dlatego bardzo się cieszę, że dzisiaj miałam okazję podpisać z Nadleśnictwem Gdańsk porozumienie o współpracy w zakresie edukacji przyrodniczej, ekologicznej, klimatycznej, ale także rozwoju rekreacji i turystyki na terenie naszych sopockich lasów. Niedługo wrócimy do Państwa z propozycją czy spacerów z leśnikiem, czy innych działań edukacyjnych, a równolegle przypomnę, że cały czas pracujemy nad planem urządzenia lasu i ze wstępnych deklaracji wynika, że otrzymamy to, o co my wszyscy mieszkańcy zabiegaliśmy, czyli zakaz wycinki na tym terenie, który był rozpatrywany jako rezerwat. Szanowni Państwo, zapraszam w 25 marca na Mamuszki 14 na Sopockie Targi Pracy. Przypomnę, że tam wstęp jest wolny. Każdy z Państwa, każda z Państwa, która i który poszukuje pracy, chce zmienić pracę, może przyjść, może zapoznać się z ofertami. A ponieważ trwa marzec Sopocianek, szczególna oferta dla pań. Będzie można chociażby wykonać bezpłatny makijaż, czy mieć profesjonalną sesję zdjęciową do życiorysu. To naprawdę jest bardzo istotne, ale oprócz tego oczywiście dużo porad fachowych, no i dużo ofert zatrudnienia. A mówiąc o zatrudnieniu, ja zachęcam wszystkich, którym jest bliski obszar kultury, bo prowadzimy nabór, poszukujemy osoby na stanowisko dyrektora lub dyrektorki Wydziału Kultury w Sopocie. Zgłoszenia przyjmujemy do 28 marca. Serdecznie zapraszam. Na pewno będzie to praca ciekawa, pełna wyzwań, ale także satysfakcji, bo w sopockiej kulturze dużo już się dzieje, a będzie dziać się jeszcze więcej.
Naszych kochanych seniorów i seniorki zapraszam do niezwykłego konkursu, bo to konkurs kulinarny. Chcemy przypomnieć tradycyjne potrawy serwowane w sopockich domach. Jak wziąć udział w konkursie? Wystarczy taką potrawę przygotować, a następnie w sobotę 22 marca przynieść ją do restauracji Bulaj w budynku Mamuszki 14, gdzie te potrawy będą oceniane przez specjalną komisję. Nie zapomnijcie przepisu dokładnego przynieść. No a na zwycięzców czeka nie tylko voucher w wysokości 1000 zł, ale także to, że ta potrawa znajdzie się w menu restauracyjnym. Także seniorzy, seniorki, zachęcam do gotowania, do przygotowywania waszych tradycyjnych sopockich potraw. A Marzec Sopocianek, jak już mówiłam, obfituje w bardzo różne wydarzenia, wykłady, warsztaty, spotkania, porady, no ale także nie brakuje kultury. Nasza orkiestra, Polska Filharmonia Kameralna Sopot, zaprasza Państwa w sumie na trzy wydarzenia. 21 marca o godzinie 18 bezpłatny koncert w sali na Mamuszki, podczas którego zabrzmią hity musicalowe oraz filmowe. Tego samego dnia, wcześniej, bo o godzinie 11, dla mieszkańców Sopotu też bezpłatne wejście na otwartą próbę generalną, a 22 marca o godzinie 18 koncert Śmierć i dziewczyna. I to tego koncertu będzie dotyczyła próba generalna. A koncert niezwykły, bo z naszą orkiestrą wystąpią dwie wybitne solistki, wiolonczelistki Alicja Leoniuk-Kit i Grażyna Michalec. A koncert będzie niezwykłą podróżą po portretach kobiet w muzyce. Serdecznie zapraszamy. Mówiąc o wydarzeniach muzycznych, już teraz zapraszam Państwa na Brasswood Festival. To niby dopiero w 26 lipca, oczywiście na deskach naszej Opery Leśnej, ale już teraz śpieszę donieść, że gwiazdą festiwalu będzie Morcheeba, czyli kultowy brytyjski zespół. Zachęcam, już teraz można powoli poznawać program tego niezwykłego wydarzenia, którego dyrektorem, pomysłodawcą jest Luke, czyli autor muzyki do filmu Chłopi.
Dzisiaj także niezwykła wystawa, wernisaż w dwóch zmianach. To wystawa sopockiej artystki Elżbiety Kinowskiej Jestem stamtąd, a tu jest mój dom. Sama artystka znalazła dom w Sopocie po wielu latach mieszkania za granicą. I ta wystawa to są portrety właśnie osób spoza Sopotu, spoza Polski, które tutaj znalazły swój dom. Także bardzo serdecznie na tą wystawę, która potrwa do 20 kwietnia, zapraszam. Zdjęcia były wykonywane na plaży, bo Ela znana jest z tego, że niemal codziennie fotografuje sopocką plażę, po której bardzo chętnie Państwo spacerują, a niektórzy biegają. I tych bardziej aktywnych zachęcam i zapraszam i przypominam, że w sobotę 22 marca finałowa edycja Run in Sopot po plaży, czyli cyklu biegów organizowanych przez nasz MOSiR. Start o godzinie 12 na skwerze kuracyjnym. Biegając i spacerując po plaży, no nie da się ominąć naszego sopockiego mola. Przygotowujemy się już do sezonu i rozpoczęliśmy pracę związaną z ułożeniem dolnych pokładów, które, jak Państwo wiedzą, przed sezonem jesienno-zimowym są demontowane. No nie jest to łatwa praca, bo łączna waga tych wszystkich dolnych pokładów to 22 tony, ale jesteśmy przekonani, że uda nam się tę pracę zakończyć do 10 kwietnia. Nowości także na Sopockich Błoniach. Tam odnowiony plac zabaw dla najmłodszych. Nie tylko nowe urządzenia, ale także takie specjalne żagle, które dają cień, bo okazuje się, że to jest coraz bardziej potrzebne także w naszym klimacie. Ta cała modernizacja kosztowała ponad 200 tysięcy złotych i na ten cel wykorzystaliśmy między innymi środki z Sopockiego Budżetu Obywatelskiego. Zapraszając najmłodszych na ten plac zabaw na Błoniach, przypominam także, że wracają rodzinne spotkania z Mewą Sopocianką. W najbliższą niedzielę razem z Mewą dzieci będą poszukiwać Pani Wiosny. Zaczynamy o godzinie 11, Mamuszki 14. Serdecznie Państwa zapraszam.
Ogniwo zaprasza na PGE Cup Sopot, czyli turniej dla dzieci i młodzieży. Oczywiście turniej rugby. Niedziela 23 marca. Te rozgrywki będą trwały od 9 do godziny 15. Ja życzę Państwu wspaniałego weekendu, dobrego czasu i przypominam, że mieszkańcy ulic Bema, Pułaskiego, Fischera i Sobieskiego już mogą odbierać identyfikatory, które umożliwią im wjazd do tej strefy, która od kwietnia będzie w weekendy trochę ograniczona dla gości z zewnątrz. Przypominam, że do końca marca można składać propozycje, gdzie powinny stanąć nowe ławki czy nowe kosze. No i cały czas czekamy na Państwa projekty w budżecie obywatelskim. Spotykamy się, rozmawiamy. Kolejne spotkanie 24 marca w Spółdzielni Mieszkaniowej przy ulicy Kraszewskiego 31. Do zobaczenia.